To jest trochę łatwiejsze niż oryginał. Nie słyszę go. Um. O, what the f... Weź... Uh, what? Nieironicznie się boję. Może mam iść do wyjścia? What the... Co to jest? Dobra, więc wybaczcie dzisiaj, że mój awatar ma zaklejone usta i większość czasu nie rusza ustami. Nie wiem czemu, próbowałem to naprawić przez ostatnią chwilę, ale nie działa. Dzisiaj gramy w... Ogólnie to tak, nagrałbym sobie jakąś creepypastę, ale niezbyt jakieś wychodziły. I znalazłem coś, co chyba nie nagrywałem na tym kanale. Baldi's Basics. Hell yeah. Zobaczmy. Um, tak mi się wydaje, że ja nigdy nie grałem w Baldi's Basics na kanale. A, o kurde, dobra, mój komputer już jest, już nie jest mój. E, uwaga, ta gra zawiera głośne dźwięki, tak, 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 nie czytajcie. Tam wcale nie było napisane, że tu jest krew, to jest oryginalne Baldi's Basics. Um, o Jezus. What the fuck. Cześć Baldi. <laughs> Dobra, ja w Baldi's Basics
Now it's time for everybody's
trochę grałem. Math not found. E, I zapewniam was, to jest normalny Baldi's Basics, w którym nie ma żadnej różnicy. O, okej. Okay. On już idzie. Ja sobie może pójdę w drugą stronę. Aha, to będzie dobry pomysł. Not gonna lie, jestem strasznie creeped out. Bo zgaduję, że się domyślacie, ale to nie jest oryginalny Baldi's Basics. <laughs> Okej. Nie mam pojęcia, czego się tu spodziewać. Jestem przerażony, szczerze. Mam już trzy na siedem. Nie wiem, czy to dobrze. piętnaście. Dobra. sześć, trzy, dziesięć. Dobra. Jeszcze nie jest tak źle z moim obliczaniem. Co prawda to jest dodawanie i odejmowanie, ale jeszcze nie jest aż tak źle. Ale tu jest pusto bez tych wszystkich dźwięków, tych potworków. Potworków? No wiecie, tych przeciwników. O Jezus, nie, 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 nie. A się przeraziłem. Nigdy nie przeszedłem tej gry, z tego co pamiętam. To się oryginału. No, niech on tu przyjdzie. Wydaje mi się, że to, że to jest trochę łatwiejsze niż oryginał. Ale to nie po to, żeby... A zresztą, co ja będę mówił? sześć, zero, minus dwa. What? Nie słyszę go. Um.
Ej, ja jestem obsrany, czemu ja go nie słyszę? O, what the fuck? Weź... A, what? Co się dzieje? What the fuck? What do you mean? Jestem... What? O, oh, na, oh, na. Co ja mam zrobić? To jest kurwa przerażające. Ja jestem nieironicznie przerażony. Ja nie chcę, nie chcę się stąd ruszać. Mogę po prostu tak zostać? I ej, mnie sparaliżowało. Ja nie wiem czemu to jest. A przez to, że ja zawsze uważałem, że Baldi's Basics jest, jest mało straszny. To teraz jestem przerażony. O Jezu, ja się nieironicznie odchylam właśnie od komputera. Nie wiem gdzie idę, nie wiem po co idę. Zeszyty już mam zebrane. Ja nie chcę, ja nieironicznie się boję. Co to ma być? Mogę tutaj po prostu zostać i sobie poczekam na swoją śmierć. Um, ja sobie tu poczekam, naprawdę, nie, mi się nie śpieszy. Może mam iść do wyjścia? Ale tam coś je... What the... Co to jest? Co to jest? Nie, Boże, co to kurwa jest? Chcesz zagrać? Ale ja mam ciary! O, wow. <laughs> Co jest nie tak z tą grą? Tak, definitywnie chcę zagrać! Dobry wybór!
Myślę, że zagramy w chowanego. Ja się chowam, ty szukasz. Przyjdź mnie znajdź. To jest jeszcze... Przyprowadziłem także mojego przyjaciela, żeby bawił się z nami. Nie martw się. On nie gryzie. Co znaczy on nie gryzie? Biuro Baldiego. Trzy, dwa, jeden. Złap mnie, jeśli potrafisz. To jest o wiele bardziej przerażającego niż, niż jakbym ja się miał chować. O nie. Ja nie wierzę, że ja się boję Baldiego. Ale to dobrze wygląda wszystko w ogóle. Aż za dobrze, ja nie chcę w to grać. O, what the fuck, o what the fuck. Kim ty jesteś? Okej, te animacje są świetne. <laughs> Okej, tu już nie jest aż tak... Znalazłem cię, znaczy, o, to znalazło. Okej, okay, tab for controls. A no w sumie takie same jak w Baldim. Eee, safe room, to są safe roomy. Dobra, to muszę przyznać, że już nie jestem aż tak zestresowany, ponieważ już zobaczyłem, jaki jest główny przeciwnik i nie jest aż tak straszny, jak tamta zasrana morda, która była przed chwilą. I przez to, że już zobaczyłem potwora, to już tak ta cała presja zniknęła. O, what the fuck? A nie, ciebie miałem znaleźć, prawda? Ale muszę powiedzieć, że on ma świetny, jest świetnie zanimowany ten przeciwnik. Nie wiem, czy to przejdę, bo to się wydaje trudne. Ale mogę spróbować. O nie, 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 nie. Safe room, gdzie jest safe room, gdzie jest safe room? Nie, on jest za szybki. A tu safe rooma nie było. Jest safe room! <laughs> I co teraz? O, stres, okej, on nie jest straszny designowo, ale to jest stresujące nadal. Aha, dobra, zmarnowałem to właśnie. Oh, well. Not gonna lie, ta gra jest świetna. Ona sprawiła, że nieironicznie się boję Baldiego teraz. No fuck. Nie zdążyłem. Fuck. Ej, właśnie, ale mam trzy życia. To czy ten jeden, co znalazłem, się zaliczył? A, okej, no właśnie, bo już ogarnąłem, że to ma taką stylistykę. A, nie za... To co się stanie, jak stracę trzy życia? Straczę, stracę. Bo między życiami się i tak nie zapisuje.
E, właśnie już ogarnąłem, że to jest takie stylizowane na te wszystkie ransomware gry u Graveyard Shift at Freddy's. E, więc tam była podpowiedź, już jestem w twoim komputerze, więc dobrze to słyszeć. Okej. Nie wiem, gdzie jest safe room, ale mam ze sobą B-Sodę. Jest safe room, dobra. Mechanicznie też ta gra jest świetna, bo jakby bardzo łatwo jest zrozumieć, jak ten przeciwnik działa. Chase'y z nim są bardzo przyjemne. Znaczy przyjemne w kontekście, że fajnie się przed nim ucieka, ale nie, że są spokojne. No teraz nie mogę go ani raz nawet znaleźć. Gdzie? Tu jesteś? Idź sobie. O Jezus, dobra. <laughs> Się wystraszyłem. Cześć! <laughs> On jest uroczy, uwielbiam go. Cześć! O, what the... O mój Boże, to drzwi mnie zjumpscarowały. On na mnie patrzył, ale chyba za mną nie poszedł, no nie? Come find me. A! Teraz na plakacie zobaczyłem ninety-nine safe. Nie wiem, co to znaczy. Niby jakiś dźwięk w... O Boże, wystraszyłem się tego plakatu. Gdzie? Tam jesteś? O, cześć! Czyli jaki ty dźwięk wydajesz niby? E, dziwny dźwięk wydaje. Nawet nie, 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 nadal nie słyszę jaki. Znowu się drzwi wystraszyłem zasranych. Ten dźwięk, co słyszę, to jest on, czy to jest ambient? Takie dziwne szumy i oddychanie słyszę. Eee, ciężkie to jest.
Boję się jeszcze, co się stanie, jak stracę wszystkie życia. Słyszałem takie chrząknięcie teraz. Który z nich to jest? To jest ten, co ja go mam szukać, czy ten, którego mam... To jest on. Okej, dobra. Zlękłem się, not gonna lie. Nadal nie mogę znaleźć tego dźwięku, którego mam szukać. Nie mogę go wyczuć. O, tu jesteś. Wow, udało się dwa na sześć. Ciekawe, czy on się robi szybszy albo agresywniejszy, im więcej zbiorę tych czerwonych mord. Oby nie. Oho, słyszałem go. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest Baldi? Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest Baldi? O, cześć! W takich pokojach też możesz być. A on jest creepy. Ktokolwiek go narysował, to jest jakimś psychopatą, nie wiem. To jest okropny ten design. Okropny w najlepszym tego słowa znaczeniu. Nie chcę tego zjinxować, ale coś dawno nie widziałem naszego koleżki. Jezu, te plakaty tak powiewają, już się któryś raz ich przestraszyłem. O, chyba słyszałem naszego kolega. Znaczy się tu obok jest safe room. Okej. Fuck, to nie... No cóż, ten jumpscare jest świetnie zanimowany. Może nie jest aż tak straszny, ale jest zanimowany świetnie. No to już... Okej, on się nazywa Decoy. Spoko, fajnie wiedzieć. Wiecie co, ja chyba w tej chwili, jak to już ma być ze... Miałem powiedzieć, że to, to będzie moja ostatnia próba, ale z takim dobrym startem... Nie, dobra, wiecie co, to będzie moja ostatnia próba. Jak dobijecie czterdzieści, czterdzieści lajków, to do, dokończę tą grę. Znaczy to jest na razie demo, więc nawet nie wiem, czy jest jakikolwiek dobry ending, ale... Ale bym przeszedł, bo jest świetna i jest cholernie creepy.
Trzy wpadki, wylatujesz. Game over. Ale decoy ma design świetny. Jest taki prosty, a jednak... A, i tu mam checkpoint, w sensie, że to w takim razie nie wiem, po co są te życia. E, ale tak jak mówię, to jest demo, więc mam nadzieję, że niedługo wyjdzie pełna wersja, a my jeszcze do dema wrócimy, więc mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejo!